Smakosze włoskiego specjału w poniedziałek obchodzili Światowy Dzień Pizzy w Weronie w centrum handlowym Echo. Na wszystkich miłośników pizzy czekały gorące smakołyki prosto z pieca, wystarczyło wybrać swój ulubiony rodzaj.
Werona na pasażu tutaj w centrum handlowym Echo może wszystko Wam pokazać to, co jest najistotniejsze w życiu człowieka. Czyli tak, szczęście, proszę Państwa, miłość, dobre jedzenie, włoskie, mangiare, jak oni to tłumaczą, i zwłaszcza pizzę. Proszę Państwa, 49 rodzajów pizzy można zjeść codziennie tutaj, jak się tylko wybierze, jaką chcemy jeść. Proszę Państwa, bez względu na to, czy to będzie żona, czy dziecko, jesteśmy zawsze zagwarantować dobre, dobre, dobre i jeszcze raz dobre jedzonko dla dzieciaków.
Tajniki przygotowania doskonałej pizzy zdradził pracownik Werony Filippo Orlando, Włoch z pochodzenia, który od 20 lat mieszka w Polsce.
Z pizza. No pizza to najważniejsze to jest ogólnie mąka, produkty. No, nasza mąka jest troszkę inna od tego polskiego mąka. Jest też, można powiedzieć, że nasza mąka jest od słońca też, <laughs> należy od waszej, quindi po prostu też jest inny smak. No, przepisy. Klasyczna pizza i lekka pizza, bo pizza ma być lekka, że jak skończysz jeść pizzę, to musisz być jeszcze lekko głodny, a nie najedzone. No to jest woda, mąka, drożdże, sól, olej d'oliwa extra vergine. To jest taki klasyczny przepis do pizzy.
W programie przewidziano również liczne konkursy, a także występ zespołu Don Corleone Show.